Totalny szok i niedowierzanie, szanowni państwo, Czechom spadła bardzo mocno inflacja. W Czechach spadła inflacja, co zrobi profesor Glapiński i nasze kochane bystrzaki, co zrobi, szanowni państwo, Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia. Inflacja w Czechach spadła y, do dwóch i ośmiu procent. Wcześniej inflacja wynosiła dwa przecinek sześć procent, a u nas inflacja wynosi pięć procent. Szanowni państwo, dodatkowo Czesi zdołali obniżyć swoje oprocentowanie na cztery procent, a nasze oprocentowanie dalej utrzymuje się na poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. To jest tragedia. Szanowni państwo, polska złotówka załamuje się do, Polsk- do euro. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Jeszcze przed chwilą euro kosztowało cztery trzydzieści siedem, cztery prawie trzydzieści osiem. Szanowni państwo, czy to już dymisja rządu Donalda Tuska? Czy to czas na wymianę pana profesora Glapińskiego i kochanych bystrzaków na inne bystrzaki? Może te nasze bystrzaki to nie takie bystrzaki, a pan profesor, szanowni państwo, może już dawno nie powinien być prezesem Narodowego Banku Polski, bo widzimy, że Czechom to wychodzi jakoś inaczej. Czy, szanowni państwo, w Polsce rządzą partacze, y, które nam wmawiają, że to dobrze, szanowni państwo, że w Polsce jest wysoka inflacja, bo dzięki temu będziemy bogate, że to dobrze, że w Polsce mamy wysokie oprocentowanie kredytów hipotecznych, bo wtedy będziemy bogate, a jedynym rozwiązaniem dla narodu polskiego jest wprowadzić, szanowni państwo, kredyt zero procent, który dopompuje zagraniczne banki i zagranicznych deweloperów. Czy to już upadek polskiego rządu? Czy nadchodzi dymisja Donalda Tuska? Czy nadchodzi dymisja, szanowni państwo, pana profesora Glapińskiego, który nie jest w stanie obniżyć swoimi działaniami inflacji w Polsce? Czy też my nie jesteśmy w stanie obniżyć tej inflacji w Polsce ze względu na to, że właśnie rządzi Donald Tusk? Może i Glapiński chciałby obniżyć inflację w Polsce i oprocentowanie, no ale się nie daje, prawda? Bo zaraz wychodzi Tusk i zaczyna na masową skalę rozdawać nasze pieniądze zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom, szanowni państwo, i zagranicznym korporacjom, tak jak robił to Mateusz Wel, niebezpieczny kredyt, Wel drugie wcielenie Hilarego Minca. Szanowni państwo, co się dzieje w Polsce? Naprawdę już nie jest wesoło, jest bardzo, ale to bardzo źle. Jeszcze byśmy nie byli w takim potrzasku, gdyby to była wiosenka albo lato i jedzenie by nam rosło, szanowni państwo, na drzewach, na ziemi i by latało i pływało i byśmy mogli sobie łowić, łowić i zbierać. Jest zima, szanowni państwo, za chwilę będzie zima, już jest ciemno, zimno i śmierdzi, trzeba wydawać na drogi gaz, na drogą elektryczność, szanowni państwo, na drogą benzynę, a nasza szybkość inflacyjna dalej rośnie. Czy pan profesor Glapiński, szanowni państwo, poda się do dymisji w następnych tygodniach, miesiącach, a może poda się do dymisji Donald Tusk? Szanowni państwo, u nas jest w danym momencie pożar inflacyjny, mamy prawie najwyższą inflację w całej Europie, mamy prawie najwyższe, właściwie mamy najwyższe, najba, prawie najmocniej oprocentowane kredyty w całej Europie, tam nie pomijając na przykład Rosji, prawda, czy tam Ukrainy, sytuacja jest dramatyczna. Dodatkowo polska złotówka bardzo mocno traci do euro. Szanowni państwo, zanim przejdę do dalszej części tego materiału, wezmę swojego ukochanego łyka kawy, bo aż mi w gardle zaschło.
Szanowni Państwo, to nie są przelewki. To nie są przelewki. Mit, mit yy, kocopołów, które wciska się Polakom, właśnie padł. Mit, szanowni Państwo, tego, yy, że w Polsce jakkolwiek jest w danym momencie dobrze, bo jest właściwie w Polsce w danym momencie bardzo to i to bardzo źle. Mówmy sobie wprost. W Czechach zdołano obniżyć oprocentowaną inflację do dwa przecinek osiem procent, szanowni Państwo. Proszę to, proszę to zrozumieć. W Czechach zdołano obniżyć inflację do dwa przecinek osiem procent. No oni mają dziś, mieli wcześniej troszeczkę niższą, mieli dwa przecinek sześć. Szanowni Państwo, dzisiaj mają dwa przecinek osiem, ale to i tak jest znacznie niższa inflacja niż w Polsce. Ja przypominam, że w Polsce mamy inflację pięć procent, szanowni Państwo. I Czesi dalej obniżają swoje oprocentowanie. Czesi mają, szanowni Państwo, inflację dwa razy mniejszą, mamy dwa razy wyższą inflację. Oni mają dwa przecinek osiem, mamy pięć. Szanowni Państwo, na, oni mają kredyty oprocentowane e, cztery, my mamy, szanowni Państwo, kredyty oprocentowane pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, to jest jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent różnicy, to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Szanowni Państwo, polskie profesorzyny opowiadają nam, że to jest bardzo dobrze, że mamy bardzo wysoką inflację, że dzięki temu się rozwijamy, że to jest bardzo dobrze, że ceny mleka, chleba i kiełbasy rosną, dzięki temu będziemy bogatsze, że to jest dobrze, szanowni Państwo, że mamy em, bardzo słabą walutę, przez co możemy coraz mniej kupować z zagranicy, a musimy sprzedawać coraz więcej za mniej papierków, że to jest bardzo dobrze, że mamy bardzo wysoko oprocentowane kredyty. Szanowni Państwo, e, ale z drugiej strony się opowiada, są w Polsce profesorowie, którzy mówią, że to dobrze, szanowni Państwo, że w Polsce mamy gigantyczne oprocentowanie, pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, kredyty hipoteczne są oprocentowane na, na dziewięć, a że to źle, że w Czechach mają niskie. Tak? To jest dobrze, że w Polsce, szanowni Państwo, płacimy wysokie raty kredytów, tak? No tacy są ludzie, szanowni Państwo, ale z drugiej strony, e, no, e, to jest dobrze, że ceny także też i nam rosną, prawda? Czyli to jest dobrze, że mamy bardzo wysokie raty kredytów hipotecznych, że to jest bardzo dobrze, że mamy coraz droższe jedzenie i że to jest bardzo dobrze, że nasza waluta makabrycznie tanieje. To jest, szanowni Państwo, wszystko dobrze. Mamy takich profesorów ekonomii w Polsce. Problem w tym, że ci ludzie to wszystko łykają, szanowni Państwo. To jest naprawdę porażające. W tym samym czasie opowiadają y, inni eksperci, tak zwani, ja się śmieję z tych ekspertów, inni mówią, że to jest dobrze, y, jedni mówią, że to dobrze, że mamy wysokie raty kredytów, gigantyczne, prawda? Y, no ale z drugiej strony inni mówią, że a, że to tak nie do końca dobre, to my rozdamy, to rozda Tusk czy Morawiecki rozdał dziesiątki miliardów złotych, aby rozdać kredyty z niskim oprocentowaniem, za które płacicie wy, bo te dofinansowania do tych kredytów poszły na przykład ze szpitali, prawda, do zagranicznych banków, zagranicznych deweloperów, bo dla jednych to jest dobrze, że mają wysokie, wysoko oprocentowane kredyty, a dla drugich jest źle, więc trzeba było im dać darmowe kredyty.
Szanowni Państwo, dwadzieścia procent tych kredytów o dofinansowaniu jeden o wartości, szanowni Państwo, Mercedesa i B M W zostało rozdawane, chyba trzydzieści tysięcy osób spoza Unii Europejskiej dostało takie kredyty, szanowni Państwo, w Polsce, gdzie polska stara babka dostaje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć emerytury, szanowni Państwo, yy, euro, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć euro emerytury w Polsce i nie ma zębów, ma płacić, szanowni Państwo, na zagraniczne banki, na zagranicznych oligarchów, szanowni Państwo, na zagraniczne korporacje, żeby ludzie spoza Unii Europejskiej w Polsce mieli darmowe kredyty na nieruchomości, prawda, na które jej, jej dzieci i jej wnukowie wyjechali zarabiać do Niemiec, do Holandii i do Irlandii. Szanowni Państwo, o zgrozo, kto nami rządzi, a kto jeszcze większy idiota ich słucha. Szanowni Państwo, to naprawdę już nie jest wesołe w ogóle. Szanowni Państwo, jeżeli coś się nie stanie w następnych tygodniach, w następnych miesiącach, powinien być, powinna być dymisja albo e, to na pewno Donalda Tuska i tego całego jego rządku, nierządku, szanowni Państwo, albo co najmniej profesora Glapińskiego, e, no bo coś przecież ktoś, jak, przecież no, no, no przecież ludzie chyba to widzą, szanowni Państwo, przecież chyba to ludzie widzą, naprawdę, chyba to ludzie widzą, że mamy gigantyczną inflację, że ona nie spada, chyba ludzie widzą, że mamy zawalającą się walutę, chyba ludzie widzą, że mamy gigantyczne, szanowni Państwo, oprocentowania kredytów, chyba ludzie widzą, że, szanowni Państwo, mamy zimę w Polsce, zaraz będzie minus dziesięć, minus piętnaście, minus dwadzieścia. Rachunki za gaz będą przychodziły po, szanowni, już ludziom przychodzą za gaz po tysiąc złotych, będą przychodziły półtora, dwa, trzy, cztery tysiące złotych. Szanowni Państwo, ratuj się kto może yy, z tego bantustanu obrzydliwego, w którym Polakom się wmawia, że to dobrze, że płacą coraz więcej. Yy, Szanowni Państwo, przypomina mi się ten film tysiąc sześćset siedemdziesiąt, taka komedia, gdzie ten szlachcic, szanowni Państwo, wziął tego, tego chłopa, który przestał chlać, wlewać w siebie i mówi, no niedobrze, że przestałeś chlać, wlewać w siebie, to jest bardzo źle. Obszczany Jędrula, już nie, nie, nie mówią na ciebie obszczany Jędrula, pij więcej, będziesz obszczany Jędrula i znowu wszyscy będą cię lubić. Tak, ja, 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 ja mam takie odczucie, że właśnie y, tak się do Polaków mówi, tak mówią ci wszyscy profesorowie, tak mówi rząd Donalda Tuska, tak mówił y, rząd Mateusza Morawieckiego. Bądźcie oszczane Jędrule, zamknijcie się, <laughs> chlejcie to i tam y, siedźcie cicho. Tak to wygląda w danym momencie, szanowni Państwo. W całej Europie, na całym świecie oprocentowania lżeją, waluty się umacniają, inflacja lżeje, no ale nam wciskają, że to jest dla nas dobre, że u nas nie lżeje, że rośnie. Raj! Ajajajajaj! Szanowni Państwo, kiedy to się skończy, nie wiem. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Mam nadzieję, że to jest po prostu ostatnie jakieś dni wysokiego oprocentowania, wysokiej inflacji i słabej waluty, a jeżeli nie, szanowni państwo, a jeżeli nie, no to będzie, szanowni państwo, już nie będzie w Polsce artykułów o tym, że wreszcie przyszła skrajna bieda do Polski w milionach i kilka, piętnaście milionów ludzi żyje po min-, poniżej minimum socjalnego, a wyjdą niedługo artykuły, że do Polski przyszedł głód, szanowni państwo, głód. A jak będziemy głodni, to co zjemy, szanowni państwo? No, tak to właśnie w danym momencie jest, szanowni państwo. Unia Europejska w porozumieniu z Donaldem Tuskiem chcą nas zniszczyć, chcą nas zamrozić, zagłodzić, a na samym koniec, szanowni państwo, jak ci się nie będzie podobać, to wyślą cię tam na, na Wołyń, szanowni państwo, za ukraińskich oligarchów. Już polskie stare babcie płacą na ukraińskich oligarchów, polskie stare babcie, które dostają dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć emerytury i nigdy nie wyjechały dalej niż do y, pobliskiego miasta swojej wsi, szanowni państwo, jak Grzegorz za najlepszych swoich dni, jak y, śpiewał jeden śpiewak. Szanowni państwo, to co się dzieje w Polsce w danym momencie przechodzi najśmielsze oczekiwania. Polacy, po, wszyscy Polacy, którzy mają dzisiaj kredyty hipoteczne, szanowni państwo, wszyscy Polacy, którzy chcą sobie kupić nieruchomości, którzy chcą, żeby ich dzieci tutaj żyły, którzy chcą stabilnej waluty, którzy chcą stabilnego systemu kredytowego, sta- stabilnego systemu nieruchomości i wielu innych rzeczy, powinni być już w danym momencie ym, y, za tym, aby jeżeli sytuacja się nie zmieni w ciągu kilku tygodni, w ciągu miesiąca, dwóch miesięcy, za dymisją rządu Donalda Tuska, szanowni państwo, powinni być za dymisją, tylko jest taki problem, że kto wtedy będzie w Polsce rządził. Przyjdzie znowuż Mateusz Morawiecki, wel niebezpieczny kredyt, szanowni państwo, przyjdzie ten albo tamten koleś przyjdzie, szanowni państwo, który, wys, yy, który wysłał półtora miliarda z naszych pieniędzy, szanowni państwo, do szwajcarskich banków i nikt nie wie, gdzie są te pieniądze. Przyjdą, szanowni państwo, biznesmeni od kalesonów, od domu schadzek i salcesonów. Taka właśnie w danym momencie w Polsce jest rzeczywistość. No ale jak wam się nie podoba, no to pamiętajmy, że na szczęście jesteśmy w Schengen. No na szczęście, szanowni państwo, można wyjechać z naszego Bantustanu. No można sobie, można zawsze sobie kupić niczym Solo Żak, szanowni państwo, jeden z największych miliard oligarchów, miliarderów, nie wiem, miliarderów, oligarchów, szanowni państwo, miliarderów, jeden z największych miliarderów, można sobie kupić jacht za miliard złotych, szanowni państwo, szanowni państwo, i sobie pływać wtedy po Morzu Śródziemnym. No mówicie, że nie macie miliarda? Nie macie miliarda? No to zróbcie sobie tak. Weźcie w takim razie, umówcie się z T V P i sprzedajcie im prawa, prawa do meczy, szanowni państwo, pi-, piłki podwórkowej za czterysta milionów. No I zróbcie to dwa razy, to sobie jacht kupicie, prawda? No, szanowni państwo, taka w danym momencie jest rzeczywistość. Polska złotówka się zapada, system kredytowy się zapada, inflacja jest gigantyczna. Ale to jest dobrze, szanowni państwo, to jest wszystko dobrze. Dobrze, że macie coraz droższe ziemniaki. Dobrze, że macie coraz droższy chleb. Będziecie mniej żarli, będziecie zdrowsi. Dobrze, że gaz drożeje, będziecie mniej grzać. W jednym pokoiku będziecie siedzieć, no to będziecie się bardziej socjalizować. Będziecie szczęśliwsze. Nic nie będziesz miał, będziesz szczęśliwy. Szanowni Państwo, Polska naprawdę stoi u, u, szanowni Państwo, u progu zapaści walutowej. Taka jest w danym momencie rzeczywistość, u progu zapaści społecznej. Taka w danym momencie, szanowni państwo, jest rzeczywistość. A dlaczego? Ano dlatego, że wtedy będzie łatwo nas wprowadzić do strefy euro. Tego chciał Donald Tusk. A dlaczego? Ano dlatego, że y, wielu oligarchów w Polsce i zagranicznych korporacji mają kredyty na przykład w złotówkach i jeżeli wejdziemy w, do euro po zawalonej złotówce, szanowni państwo, to im się kredyty wtedy zdewaluują, prawda? Oczywiście wam się wynagrodzenia zdewaluują, emerytury wam się zdewaluują, będziecie biedakami do grobowej deski, szanowni państwo, będziemy biedakami na zawsze. Grecja to będzie raj, ajajajajaj, bo sobie chociaż możesz rybkę złowić, bo tam ciepło, możesz sobie wyjść, a w Polsce to będziesz mógł sobie złowić w przeręblu, jak się przebijesz. Szanowni państwo, bo jak wszyscy stąd wyjadą, to nastanie ciężka zima, bo nikt nie będzie palił w piecach i nie będzie w Polsce ciepło, bo podobno jak palisz w piecu, to wtedy na świecie całym ciepło jest, jak Polacy palą w piecach przy minus dwadzieścia, szanowni państwo, to się na świecie ciepło wtedy staje. Taka rzeczywistość, szanowni państwo, no takie Eskimosy z nas, że w ogóle zróbmy sobie igla w tej Polsce i będziemy najszczęśliwsze. No ale jak ci nie odpowiada iglo, to kup sobie trzy razy za drogie mieszkanie, na trzy razy za droższy kredyt od wel niebezpiecznego kredyta, drugiego wcielenia Hilarego Minca i w ogóle będzie ci wesoło. No, szanowni państwo, y, y, proszę zobaczyć, co się dzieje, dlaczego nas chcą wprowadzić do strefy euro, bo masa oligarchów, polskich oligarchów, szanowni państwo, masa zagranicznych korporacji ma wielkie kredyty. Jeżeli ktoś ma siedemset milionów złotych kredytów w polskich złotówkach, no to te kredyty są dzisiaj oprocentowane powiedzmy dziesięć procent, to jest bardzo dużo. Jeżeli zawalą polskiego złotego do euro, a zrobią to, szanowni państwo, bo do tego to dąży, może się opamiętają, ja nie wiem, ale do tego to dąży. Jeżeli zawalą polskiego złotego do siedmiu złotych za euro i wejdziemy wtedy do strefy euro, bo ludzi do tego zmuszą, bo powiedzą albo wchodzimy do, do euro i po prostu po siedem złotych dewalu-, zdewaluują wam się zarobki, zdewaluują wam się emerytury. Jeżeli masz dzisiaj siedemset euro zarabiasz, zaczniesz zarabiać trzysta pięćdziesiąt euro. Jeżeli masz emerytury trzy tysiące, jeżeli masz dzisiaj emerytury z Polski osiemset euro, to będziesz miał czterysta euro. No i dlaczego to zrobią? Bo jeżeli jakiś e, szanowni państwo, jakaś korporacja zagraniczna czy zagraniczny oligarcha, jakiś magnat zagraniczny w Polsce ma kredyt na przykład siedemset, siedemset milionów i Polskę, i zawalą polskiego złotego do siedmiu złotych i wejdziemy wtedy do strefy euro, no to mu się to przewaluje, przewaluuje, szanowni państwo, na sto milionów euro kredytu, prawda? Na przykład na cztery procent, tak? Czyli z siedmiuset milionów na dziesięć procent zrobi mu się sto tysięcy, sto milionów euro. W sytuacji, gdybyśmy, szanowni pa-, państwo, weszli do strefy euro po trzy pięćdziesiąt, po takim kursie na przykład, jaki był przez wiele lat, to wtedy takim ludziom przewaluują się te kredyty na dwieście milionów długu, nie na sto milionów długu. Czyli wiecie, bo nam powinno zależeć na tym, żebyśmy weszli dosyć mocno do euro, no bo wtedy nasze wynagrodzenia będą takie same, ale jeżeli wejdziemy po zawalonym kursie, będą o połowę mniejsze, ale po zawalonym kursie, jeżeli wejdziemy, to się tym wszystkim, szanowni państwo, oligarchom zagranicznym zdewaluują kredyty. I oto jest gra, żeby kilkaset, kilka tysięcy zagranicznych magnatów, oligarchów miało zdewaluowane kredyty w polskich złotówkach, ale na koszt całego polskiego społeczeństwa, którzy będą, będziemy biedakami na zawsze, będziemy, szanowni państwo, biedni od Ukraińców.